No witam pięknie. Witam, witam. O, wróciła z pracy. Kawkę zrobiłam, zarzuciłam szlafroka. Nakarmiłam kociska. O matko, ja wam powiem, jak dobrze, że piątki, jak ja się cieszę. Jak ja się cieszę. Zjem sobie pączucha, tu mam jeszcze pączuchy, mam. Patrzcie. Jeszcze były takie małe, wiecie, takie kulki. Jeden taki podłużny z serowym <laughs> nadzieniem. To zjadłam. A tu mam ze śliweczką, Raffaello, z czekoladą i nie wiem z czym. Nie pamiętam z czym. Może sobie do kawki. Nie może, tylko na pewno sobie zjem do kawki. Pączucha. No bo ja wczoraj w ogóle byłam na zakupach, wiecie. No bo co? Byłam buty poszukać, bo nie mam butów, nie mam butów. Same adidasy mam, a takich, wiecie, normalnych. No adidasy też są normalne, ale coś mi tu. No i mówię, a po pracy pojechałam sobie, nie? No ale wróciłam, to już było tak późno, że tylko wykąpałam się, zjadłam i poszłam spać. Już nie w głowie mi było nagrywanie i takie rzeczy. Więc wybaczcie, wybaczcie. No. Ja się tak ubrałam, bo nie wiem, czy w tym pójdę, co jestem. O, bo mam tą bluzkę ubraną. A ja się zawsze pochlapię czymś, nie? Wiecie, o co chodzi. I zarzuciłam na siebie szlafroka. No i kupiłam, buty kupiłam, takie kupiłam zwykłe. Co mi się tu przykleiło? Jakiś papiórek mi się przykleił. Takie, wiecie, botki sobie zakupiłam eleganckie. Chciałam coś na obcasiku, no ale kurde nie było. Tam już taki mały był wybór tych właśnie butów, a jak były fajne, znaczy w sensie takich botków, wiecie, a jak już były fajne, to nie było rozmiaru albo coś tam, albo noga nie wlizła. Wiecznie coś, wiecznie kłopoty. Wiecznie nie tak. Nie, no i wzięłam takie.
Bo były po 50, 54 zł, a gdzieś paragon tu. Ja miała czy nie miała? No wzięłam i gdzie ja go położyłam? Nie mam pojęcia, no ale na bank 54, 54 z hak. Nie, to jest, nie wiem z czego paragon. No przecież miałam przed chwilą w ręku. Ja nie wiem, co ja zrobiłam, czy ja nie wywaliłam, <laughs> zamiast położyć tu. No nie wiem, kurde. Nie wiem. No, ale buty mam. Param pam pam, na razie takie. A zanim kupiłam buty, jak łaziłam, szukałam. Bo chciałam mieć jakieś takie ładne na obcasiku i w ogóle, no ale no. Nie wyszło, nie wyszło. Zanim buty, to znalazłam taką koszulę. Koszulę znalazłam. To sobie wzięłam. Taka, wiecie, ten. Skusiło mnie 100% wiskozy. Lubię z wiskozy rzeczy, fajne. Taka, wiecie. I do getra, i do jeansa, i do wszystkiego, nie? Taka koszulinda. Zaraz ubiorę, bo idę na miasto. I płaszcz sobie kupiłam. No, całą zimę na płaszcz się czaiłam i kupiłam. Taki, zobaczcie, taki beżowy. O, beżowy, długi płaszcz. Na taki gruby wam powiem, fajny. Też sobie ubiorę zaraz. No, tu z guziczkami. Na dwa guziczki. Fajny, fajny. Mogłam wziąć rozmiar mniejszy, ale wzięłam większy. No. Taki, wiecie. No. Jeszcze muszę tu ten właśnie sobie od razu porozcinam, bo kieszenie są zaszyte. O. Niech się dyndo, nie? Z tyłu. No, płaszcza ubiorę, idę na miasto, wam powiem. No. Bo ile można siedzieć w domu? Nie będziemy siedzieć. A tu jest taka ładna podszewka. Ja teraz patrzę. Tu jest czarna, a w kieszeniach jest taka, widzicie? Taka luksusowo. Płaszcz kupiłam w New Yorkerze.
Kurde, co oni tu tak zaszyli? Po całości. Dobra, to teraz na spokojnie <laughs> zrobię, bo zaraz porozcinam. No. Tu mi się... Już wam mówię, bo tu nawet z płaszcza miałam. Ja nie wiem, co jest nie tak. Przecież miałam, a nie mam. O co chodzi? Ratunku. No nie wiem, kurde, gdzie ja dałam te paragony. A specjalnie, o tu mam pod tym, ja pierdzielę. Wiecie wy co? Leżą mi, no to mam buty. Tyle. I płaszcz tyle. Widać coś? 96,85. <clears throat> Za płaszcz. No kurde, nie wiem właśnie, czy zjeść Raffaello, czy czekoladę, no. Nie, może tego nie wiadomo co zjem. Bez nadzienia. Śliwka. To jak to jest śliwka, to co to jest? Dwie śliwki? No śliwka, no. Ze śliweczką. U mnie jest tłusty czwartek, tłusty piątek. Będzie tłusta sobota i tłusta niedziela. Żeby nie było. Aha, ten płaszcz był 200, 289 zł chyba kosztował. Tak normalnie. No a tu za 96 zł. Przymierzyłam, zobaczyłam, mówię, bierę. Wysłałam do Wiktorii zdjęcie, mówię, braciu, no bierę. No to wybierałam, <laughs> wzięłam. No. Więc nakupiła.
No a teraz po drodze kupiłam w końcu papier toaletowy, bo i żwirek dla kotów, a to mi już patafian ledwo weszłam, podrapał, nie? Kupiłam żwir dla kota. Zaraz im wymienię, no zrobił dziurę, tu widać. Pazurem już normalnie zapazurzył. Papier mam, bo ja byłam tydzień bez papieru. Znaczy mokry miałam. Nie drap! No i ręcznik kupiłam papierowy. Mój ulubiony. Bo był w promocji. Ja jeszcze mam tam pół rolki w sumie. Ale wzięłam, bo zazwyczaj jest tak, jak mi się kończy, to nie jest w promocji. A 20 zł dawać, a 12 to lepiej 12, nie? Znaczy, przepraszam, 13, bo 12,99. No. Więc ja sobie wcinam z kawusią pączucha. Nic nie będę jadła. Zasadniczo. Zasadniczo nie, bo nie zdążę. A jeszcze muszę gębę ogarnąć, jakoś coś się uczesać, nie? Wiecie. Czy tam się szukać nie będę za bardzo, bo no co? Po co, na co, komu to potrzebne. Patrzę na Neluchę, bo tak patrzy. No, jest piąteczek. Idę na miasto, jak mówiłam. Mówię cały czas zresztą. No, a jutro będzie pranie. W planach jest tak, zrobienie prania, ogarnięcie i pierogi. Z tym, że nie wiem, czy będę pierogi robić jutro, czy pojutrze, czy jutro sobie nie ogarnę. A pojutrze na spokojnie będę sobie lepiła te pierogi. Czy zdążę jutro? No wolałabym wszystko zdążyć jutro, nie? Za rachu ciachu, za jeden sąsiad przyszedł. Znaczy koci sąsiad. Mówi: wow, wow.
Hello, hello. No. To taki jest plan, nalepienie pierogów, tak. Im bliżej ma tego dojść, tym bardziej mi się nie chce. Nie no, nalepię, bo to smaka już mam takiego, że wiecie. Kolega przyszedł, idź. Nelucha. Coś mi chyba katar bierze, wiesz? Wiesz? Wiesz, katar mi bierze. Tak jakoś w nosie zatkane mam. Ale ten tydzień szybko minął. Szybko i nie szybko, no. To tam różnie można na to patrzeć, prawdaż? Ale trzeba wyjść do ludzi, coś porobić, bo normalnie zwariować można w tym domu. I tak mi się nie chce dzisiaj nic robić już naprawdę, tak w sensie, że sprzątać czy coś. Na pranie jest trochę za późno, zresztą mam suszarkę pełną napraną, muszę poskładać. Ale myślałam bardziej o opcji wywieszenia na dwór wypranego prania. Zobaczymy, jak jutro będzie z pogodą, bo to różnie tam gadają, że to będzie, albo że nie będzie, no nie wiadomo. Wstanę jutro, to zobaczę. Jak to będzie sytuacja wyglądała i będę jutro myśleć. No wyprać muszę tak czy owak, nie? No bo to nie ma jakiegoś tam wyboru zbytnio. Trzeba wyprać. Jezu, czkawki dostałam. Matko jedyno. No to takie sobie Aneczka poczyniła zakupki. Zaraz się odwali jak stróż w Boże ciało. No, by się jakoś człowiek uczesał, bo naprawdę. Wczoraj umyłam włosy, ale nie dałam odżywki i mam taką szopę, taką szopę, ale zaraz poolejuję, znaczy olejkiem zrobię. To może coś się da z tego <laughs> stworzyć. No i tak, moi drodzy. Zakupów nie trzeba robić, to taki plus, bo mam pełną lodówkę, zresztą będę miała pierogi, jak sobie zrobię. No, w czym chodzić jest, jeść co jest, jest dobrze, jest dobrze. Pozdrawiam Was cieplutko. Bawcie się w ten weekend. Chyba że pracujecie, no to No. Ach. Pa. Do przyszłego razu.